Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny, bez faworyta.
No i zaczynają. Mamy nadzieję na 90 minut doskonałego futbolu. Chavez. Radosław Sobolewski. Dobra wymiana podań. Bandrowski. Pięknie podał. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Środek pola jest wolny, tam wbiega partner z jego drużyny. No strzela! O la la, jaka bramka! Uzasadniona radość. To był pierwszy strzał, no i od razu gol.
Bramkarz tutaj niestety sprezentował piłkę przeciwnikowi.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Sobolewski.
O, ładnie to zrobił. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Bogucki! No, będzie gol? Nie wykorzystał tej sytuacji.
Zdecydował się na strzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wykorzystał tego znakomitego podania.
Frankowski. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Genkow. Ładnie dograł. Wilk. Sobolewski. Znakomita sytuacja. Blisko pole karne, może strzelać. Plizga. Wyszedł z bramki, świetna decyzja.
To jest zawsze ryzyko, ale tym razem się opłaciło.
Sobolewski. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Czy to wykorzysta? Ryzykowna, ale udana interwencja. Wilk. Blisko już do bramki. Wilk. Rzeczywiście dobre podanie. Wilk. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. Michał Pazdan. Znakomita wymiana. Frankowski. Bandrowski. I głową wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Sędzia nie przerwał?
I zastosował przywilej korzyści.
No, może być groźnie. Pięknie dograł. Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba.
Kiepska interwencja, na szczęście niezły refleks.
Ładne podanie. No, teraz mają szansę. Ale znakomicie! Rozbity ten atak. W ostatniej chwili przejęli. Ładne podanie. Genkow! Ależ złapał. 1-0, koniec pierwszej części spotkania. No, duży wpływ na przebieg tej pierwszej części spotkania miał wcześniej zdobyty gol.
Rzeczywiście ustawił od razu psychicznie obydwa zespoły, chociaż po przerwie powinni rywale wrócić do gry.
Pejović. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No, już blisko pole karne. Bandrowski. Piłka chodzi jak po sznurku. No, mają przywilej. Dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczną od rzutu wolnego. Rozpoczęli od rzutu wolnego. No, fatalnie spudłował. Mogli podwyższyć prowadzenie. Głowacki. Iliew. Boguski. Sobolewski. Wilk. Już blisko pola karnego.
Skutecznie, choć trochę bez pomysłu, wybija tę piłkę.
Pizda. Sobolewski. No, dla takich chwil warto. Był faul i rzut wolny. Wprowadzają piłkę od razu do gry. Świetne podanie. Czy to wykorzysta? Plizga. Bandrowski. Blisko pole karne. Piłka wciąż w grze. Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę. Wilk. Bogucki. Iliew.
Skutecznie dograł do kolegi. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Podanie. Radosław Sobolewski. Sobolewski. Dobre rozegranie. Dobrze, ściąga obrońców i ma do kogo odegrać. Lista. Robi się niebezpiecznie. Genkow. Iliew. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Brawo, piękny wolej. Aj, nie trafia!
Musi być rozczarowany, dostał piłkę prosto na nogę.
Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. Safri. Genkow. Dobrze dograł. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. I mamy zmianę. No, z tego miejsca można strzelać. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Czy to wykorzysta? Piłka w pole karne. Nerwowo, ale przynajmniej udało mu się wybić piłkę. Wybili, szkoda, że niedokładnie i znowu rywale atakują. Bardzo dobre podanie. Zatrzymany atak. Plizga. Czy to wykorzysta? Uderza! A do szczęścia zabrakło paru centymetrów.
Przedryblował kilku obrońców, miał znakomitą okazję, ale chybił minimalnie.
Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. Chavez. Garguła. Dobrze podał. Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. Precyzyjne podanie. Celnie do partnera. No, dobra okazja będzie. Czy to wykorzysta? Strzela! No i powstrzymał akcję. 1-0. Tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana.